Hej, zapraszam Was dzisiaj na odcinek w zmienionej formule. Zrobimy makijaż wieczorowy na bazie makijażu dziennego. Na początek nakładam sobie na linię dolną i górną rzęs brązową kredkę w odcieniu 02 Aqua Resist marki Make Up For Ever. Oczywiście całą listę produktów będziecie mieli w opisie filmu. Zachęcam Was też do polubienia go oraz do zostawienia subskrypcji. Na roztartą kredkę nałożę sobie teraz transferowy cień z paletki Catrice w załamaniu powieki oraz na nałożonej już brązowej kredce. To spowoduje, że będzie się trzymała jeszcze lepiej i że pięknie się połączy z cieniem w załamaniu. Jak widzicie, robię to miękkim pędzelkiem i to samo robię na dolnej linii oka. Błyszczącym cieniem z paletki Catrice zrobię sobie rozświetlenie centrum mojego oka. Jak widzicie, robię to palcem i tak robię to najczęściej, bo wtedy cień najlepiej się trzyma i najpiękniej wydobywa się jego blask. Te cienie świetnie się trzymają i nie potrzebują tak naprawdę dodatkowej bazy. Teraz czystym pędzelkiem blenduję sobie tylko delikatnie granice wszystkich cieni, tak żeby makijaż wyglądał plastycznie i miękko. Czas na czarną kredkę. Moja jest od Lancome numer 01. Była to standardowa kredka dodawana w zestawach prezentowych od Lancome. Nawet nie wiem, czy jest w stałej ofercie. Maluję nią dolną linię wodną, górną linię wodną oraz zewnętrzny kącik oka. Uwierzcie mi, że to naprawdę fajnie pogłębia kolor tęczówki. Warto pamiętać o tej linii wewnątrz oraz pod rzęsami. Wiem, że nie wygląda to miło, ale efekt jest naprawdę bardzo fajny. Oczywiście wracam do blendowania i używam do tego pędzla, którego używałam już przy poprzednich cieniach. Róż od Sigma w odcieniu In The Saddle świetnie się sprawdza jako taki bronzero róż, który konturuje, fajnie wyszczupla moją twarz. Dlatego też robię taki dzióbek, żebyście mogli zobaczyć, w którym miejscu dokładnie nakładam ten odcień, żeby swoją twarz dodatkowo wyszczuplić i leciutko wyostrzyć jej kontury. Dzięki temu uzyskam bardziej wieczorowy efekt. No i oczywiście odrobina na oko, to jeszcze bardziej je otwiera.
Dodatkowy róż to Marc J. Kolejnym różem będzie ten od Marca Jacobsa, który nakładam delikatnie ponad różem z Sigmy i on uwypukli mój policzek, doda mi takiego zaróżowienia, takiej promienności, jednocześnie jest pięknie brzoskwiniowy i jak widzicie nakładam go naprawdę dużym pędzlem i dość szeroko, dość rozlegle na całym policzku, bo to teraz bardzo modny efekt. Warto spróbować. Trzeci róż. Tak jest, dobrze widzicie. Nakładam ostatni róż. To jest odcień Indiscretion od Laury Mercier i ten odcień jest szampański, pięknie błyszczy i daje efekt pomiędzy rozświetlaczem a różem. Dokładam go jeszcze odrobinę na centrum mojej powieki i przechodzę do ust. Pomadka Lipmatic od Pierre Rene w odcieniu 07 to klasyk, który już znacie z mojego kanału. Naprawdę bardzo ją lubię, bo naturalnie podkreśla moje usta, ładnie je wypełnia, nie daje efektu przerysowania i świetnie się trzyma. Ciężko znaleźć konturówkę w tej cenie podobnej jakości. Na to pomadka Penelope Pink od Charlotte Tilbury. Tutaj mamy odrobinę luksusu i taki klasyczny nudziak, który naprawdę pasuje w zasadzie każdemu. Wklepana palcem i na nią jeszcze odrobina błyszczyka. Lubię te błyszczyki, bo zostawiają usta miękkie, nawilżone i są naturalne w składzie. I to mój cały makijaż na dziś. Dajcie mi koniecznie znać, czy taka formuła Wam się podoba, czy lubicie takie skrócone filmiki. I oczywiście życzę Wam miłej imprezy, jeśli na taką będziecie się razem ze mną przygotowywać. Tymczasem żegnam się, dziękuję za dzisiejsze oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Całuski!